Wisła Kraków przez wiele lat była symbolem polskiej piłki. Niestety od momentu, kiedy stery nad klubem przejęła spółka Wisła Sharks, klub popadł w poważne tarapaty finansowe. Liczne długi, kiepska kondycja budżetu transferowego, piłkarze, którzy nie otrzymywali swojego wynagrodzenia, doprowadziły klub do kompletnej katastrofy. Katastrofy, która dnia piętnastego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku stała się faktem. Wisła spada do pierwszej ligi. Ech, co się stało z tą Wisłą? Z ostatniej chwili Wisła Kraków ogłosiła swojego nowego trenera, którym zostaje Marek Meczowy, wujek nowego piłkarza Cracovii Dave'a. I od tego wszystko się zaczęło. Rodado dobrze do Cardero, Cardero uderza, ajajaj.
Let's get ready to rumble!
No i Cardero, podanie do Mikiego Villara, Miki, Miki odgrywa do środka i jest bramka jeden do zera w trzynastej minucie. I Dressel, podanie do Rodado, Rodado uderza, Rodado zdobywa drugą bramkę w czterdziestej drugiej minucie. Wisła prowadzi już dwoma bramkami. Szansa, jest szansa, Rodado uderza, zdobywa bramkę do szatni. W czterdziestej szóstej minucie wychodzi Wisła na prowadzenie. Mordki sekunda przerwy, bo parę słów o partnerze kanału Enebie. Na ich stronie możecie kupić FIFA, do ładowania do PlayStation, Xboxa, mnóstwo produktów cyfrowych w niskich cenach, więc serdecznie tam zapraszam, a potrzebne linki znajdziecie oczywiście w opisie. No i co łysy, no i zimowe okienko transferowe, w końcu coś może się tutaj podziać w naszym klubie. No Marku, masz rację, a jakiś plan na to okienko transferowe masz?
Potrzymaj mi piwo.
No i w tym okienku transferowym faktycznie dużo się działo. Z naszym klubem pożegnało się dwóch zawodników, mianowicie Niewiadomski oraz Luis Fernandez. No i niestety z klubem pożegnał się również Luis Fernandez, który przyszedł do Realu Saragossa, natomiast przeszedł do nas Koperski z Lechii Gdańsk, Plewka został wypożyczony, Basza odszedł, Jaroch został również wypożyczony. Przeszedł również Valencia, który został wymieniony za Dawida Junkę i to był naprawdę kapitalny deal, ponieważ Dawid Junka był już dosyć stary, ciężko było go dalej rozwijać, a Valencia to dziewiętnastolatek z Urugwaju, który gra na wielu pozycjach i na pewno niedługo będzie wart grube miliony. No i mecze, które rozgrywaliśmy podczas tego okienka transferowego, szły nam również niesamowicie. Dzięki czemu w Ekstraklasie aktualnie zajmujemy pierwsze miejsce z przewagą trzech punktów nad drugą Legią Warszawa, a w Pucharze Polski jesteśmy w ćwierćfinale, no i naszym przeciwnikiem będzie Lech Poznań.
To życie to jest podłe, stary.
Jak na razie Wisła bardzo dobrze, rozklepaliśmy ich, jest strzał, broni to bramkarz Lecha. Jest świetne wypuszczenie teraz Cardero, chyba to Miki Villar świetnie zagrał Cardero, sam na sam i pewnie to kończy jeden do zera. Starzyński odegranie do Matuszewskiego, Matuszewski do Dressela, Dressel z dystansu i to jest bramka dwa do zera w trzydziestej trzeciej minucie. Lech w polu karnym uderzenie, broni to Nunes. Panowie, no zaskoczyliście mnie, nie wiedziałem, że wy tak dobrze potraficie grać, ale świetnie, wygrywamy dwa do zera. Proszę, tylko nie straćmy tego prowadzenia, utrzymajmy to do końca. No i Lech przed szansą, ale strzał fatalny.
What?
Zobaczmy, groźna sytuacja, Lech przed szansą z rzutu wolnego, jest uderzenie i to nie jest bramka. No i niedobrze, to Lech przed szansą i to jest bramka kontaktowa. No i sędzia kończy to spotkanie, Wisła wygrywa dwa do jednego i melduje się w półfinale. No ale nadal jest okazja, Rodado znowu w poprzeczkę, ale dobija Cardero. Kontrę Rodado wychodzi sam na sam, zdobywa drugą bramkę w tym meczu. No niedobrze i to bramka kontaktowa. Na szczęście udało się to wygrać dwa do jednego. Skromnie, ale wygrywamy. Panowie, stoicie przed historyczną szansą. Przed szansą na zapisanie się w historii Wisły, w historii Ekstraklasy. Panowie, rzadko się zdarza, żeby zespół był w tak dobrej formie jak wy. Aktualnie po ciężkich bojach zajmujecie pierwsze miejsce w Ekstraklasie. Macie szansę wygrać Ekstraklasę. Do tego macie szansę awansować do finału Pucharu Polski. Więc panowie, nie zmarnujcie tej szansy. Dajcie z siebie sto procent. No i to może być dla nas szansa. Duda uderza, broni to bramkarz. Miki, podanie do środka. Miki uderza, broni to Stolarski. No i Cardero, podanie Miki Villari, mamy jeden do zera. Sędzia kończy ten mecz, Wisła wygrywa zero do jednego. Dwie kolejki do końca. pięć punktów przewagi nad drugą Legią i osiem punktów przewagi nad trzecim Rakowem Częstochowa. Spotkanie przeciwko Legii. Jeżeli uda się to wygrać albo zremisować, to zapewnimy sobie mistrzostwo mecz przed końcem. Ja pierniczę, co to za podanie teraz było? Jest podanie do Rodado, strzał, ale broni to Kacper Tobiasz. No i Carlitos, dobre podanie do środka, uderzenie po krótkim, ale w boczną siatkę.
No.
No i Rodado, świetna szansa dla Rodado, uderza z dystansu Matuszewski. Co zrobi Matuszewski? Straci piłkę, no nie tak powinieneś się teraz zachować. I to Legia przed szansą. I to jest doskonała sytuacja dla Legii. Będzie sam na sam i to będzie bramka. jeden do zera, Wisła przegrywa w siedemdziesiątej dziewiątej minucie.
Ale to świetne podanie i szansa, Mula zdobywa bramkę. Podaj na skrzydło, pięknie do Jóźwiaka. Jóźwiak wchodzi w pole karne i zdobywa bramkę na dwa do jednego. W dziewięćdziesiątej trzeciej minucie Wisła wychodzi na prowadzenie i Wisła po tym meczu odbierze trofeum za zdobycie Ekstraklasy. To już jest pewne. Tego mistrzostwa nikt i nic nam nie zabierze. A więc mamy ostatni gwizdek. Wisła wygrywa dwa do jednego z Legią Warszawa. A więc panowie, to ten dzień. Historyczny dzień, ósmego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Możecie zapisać się na kartach historii. Ekstraklasę już zdobyliśmy. Tego trofeum nikt nam nie odbierze. Jesteście wielcy. Ale możecie być jeszcze więksi. Możecie wygrać finał Pucharu Polski. Zgarnąć podwójną koronę w tym sezonie. Jeżeli to wam się uda, napiszecie piękną historię. No i niedobrze to Zagłębie. Świetna sytuacja i jest bramka. No i Starzyński na skrzydle, no ale osamotniony. Wchodzi jednak, przechodzi rywali. Starzyński przed szansą. Dressel, podanie do Cardero, Cardero jeden do jednego. Dressel do Starzyńskiego, Starzyński w polu karnym, podanie do Cardero, Cardero mógł od razu strzelać i niepotrzebnie podawał. Cardero, Cardero, podanie do Mikiego, Miki z dystansu obok bramki. Kurde, tak niedużo zabrakło. No faktycznie, niedużo. No i Mula do Mikiego. Jest wypuszczenie Muli. Mula uderza, Mula zdobywa bramkę dwa do jednego w osiemdziesiątej czwartej minucie. Wisła wychodzi na prowadzenie. No i niedobrze, to Zagłębie i to jest dobra sytuacja, ale co to jest za strzał? Mogło być tutaj wyrównanie, ale zamiast tego mamy fatalne uderzenie. Panowie, wygrywamy to dwa do jednego. Wisła w finale pokonuje Zagłębie, tym samym zgarniając Puchar Polski. Ach, cóż to był za sezon łysy. Ja powiem ci, że kiedy wracaliśmy do Ekstraklasy, nie sądziłem, że to wszystko potoczy się aż tak. Że zdobędziemy podwójną koronę, że wygramy Ekstraklasę z ośmioma punktami przewagi nad drugą Legią, dołożymy do tego Puchar Polski, powrót w wielkim stylu. No ale to wszystko zasługa moich wspaniałych piłkarzy, super strzelca Rodado, który wykręcił dwadzieścia dwie bramki w tym sezonie. Super pomocnika Denisa Dressela, który zdobył czternaście bramek, zanotował najwięcej asyst, bo szesnaście w tym sezonie. No jako środkowy pomocnik był po prostu wszędzie. Ale gratulacje należą się całej drużynie, która zagrała wyśmienicie. Rozwój niektórych piłkarzy był dla mnie zaskakujący. Słuchaj łysy, przykładowo Alex Cardero rozwinął się o siedem punktów, Duda o cztery, Gruszkowski o cztery, Plik również o cztery i Felix Nunes również o cztery. Można by tak dalej wymieniać, ale czy jest sens? Nie wiem. W każdym razie od następnego sezonu walczymy o europejskie puchary. Na budżecie za dużo nie mamy, no tylko trzysta dwadzieścia tysięcy. Zobaczymy, jaki budżet na następny sezon przyzna nam zarząd.